Cześć Wam! Jestem Hania i witam Was na moim kanale Książki w prążki. Dzisiaj nie będzie recenzja. Ym, takie moje pewne przemyślenia i wnioski na temat świata książek i literatury. Także kto chce posłuchać mojego toku rozumowania, to zapraszam. Zacznę może od tego, że y, świat książek jest niezmierzony oceanem wyobraźni, faktów i, i wiedzy. I, i w tym oceanie znajdują się, tak jak w prawdziwym oceanie wodnym, i żyjątka, takie większe, mniejsze, i rośliny, i glony jakieś, i, i, i niestety też zanieczyszczenia, i śmieci, tankowce z ropą naftową, które się roz, rozbiły. Także tak samo jest światem literatury i książek. Są książki, które można zaliczyć do tak zwanej kategorii miłych, lekkich i przyjemnych. Ale są również książki, które można zaliczyć do kategorii ambitniejszych, niosących ze sobą pewne pouczenie, morał, umoralniające, mogłabym powiedzieć. No i takie mające większą wartość niż te książki z pierwszej kategorii. Ale mogłabym jeszcze podać inny przedział, który mi się tak troszkę mm, nakreślił w głowie. To na przykład będzie książka e, nie tylko, jakby to powiedzieć, lekka, łatwa i przyjemna, ale do tego można powiedzieć, że te książki też mają pewien, e, jakby to powiedzieć, morał, e, pewne pouczenie, ale nie wymagają takiego intelektu, takiej dużej ilości skupienia, wiedzy. E, no i również książki, które, e, które może nie są gorsze od tej drugiej kategorii, e, tylko są inne. To znaczy książki wartościowe, ambitniejsze, e, z większą ilością wiedzy, ale nie, nie niosące żadnych, mm, żadnych, jakby to powiedzieć, morałów, tak powiem, jakichś takich edu- moralizatorskich funkcji. No a y, tych kategorii może być naprawdę dużo. No wiadomo, książka długa, krótka, nie? Obszerna, mniej obszerna, skondensowana, y, bardziej taka rozwlekła, powiedziałabym. No i nie wiem, na przykład no, podstawowy podział, którego, je, którego on taki ogólny znany, no to no, od, od rodzaju literatury, nie? Czyli, nie wiem, fikcja, fantasy. Fikcja literacka to jest to, co jest wymyślone, ale chodzi mi na przykład fantasy, nie wiem, dokumentalne, e, nie wiem, no, reportaże, kryminały, sensacje obyczajowe, no to to jest taki, tak powiem, no, normalne, stałe. Ale to, na co pragnę zwrócić uwagę waszą, mm, jest to, że jakby jedni mówią, że książka powinna być, mm, mieć jakieś wartości, nieść, y, coś tam przekazywać, sztywna, y, ja nie wiem, poważna, przemijanie, takie książki są cenne. No a właśnie nie do końca, bo zależy, z jakim podejściem podejdziemy do tej książki, z jakim zamiarem. Czy chcemy się rozluźnić, zrelaksować, pobawić, pośmiać, e, nie wiem, mimo spędzić czas, ale w sposób niewymuszony i niewymagający, no to jak najbardziej książkę możemy e, potraktować jako no taki wentyl dla naszych emocji, czyli po prostu pośmiać się, po, po, pobawić i nie patrzeć na to, czy ta książka niesie jakieś wartości ze sobą, czy jest ona, nie wiem, napakowana od wiedzy, faktów, skondensowana, e, czy jest mądra, po prostu mówiąc kolokwialnie, ale po prostu zwyczajnie w świecie mieć w tym e, łatwą i przyjemną rozrywkę. Natomiast jeżeli podchodzimy do książki z zamiarem mm, poczytania, ale poczytania dla e, relaksu, ale takiego bardziej wymagającego intelektu, no to można wtedy, sięgamy wtedy po książkę taką e, bardziej wymagającą skupienia, analizy, mm, pewnego doświadczenia, wiedzy. No i, i wtedy to jest jeszcze inne podejście. Nie można mylić tego z y, jedno z drugim. Bo nie ma czegoś takiego jak kompletnie, że książki to zło, że głupota, y, wypierają mózg i, i w ogóle do niczego. Albo że książki to tylko poważna strefa i, i, i to jest dla wymagających. Nie. To jak mówiłam, w tym wielkim oceanie zwanym świecie literatury są różne rzeczy. Też są śmieci. Ale te śmieci czasem też są potrzebne. Tylko tu trzeba wiedzieć, co ile. Bo uważam, że ma znaczenie to, co się czyta, co się przegląda. I to nie tylko w książkach, ale w innych dziedzinach kultury, mogłabym to ująć tak. Ponieważ nie mam na myśli tutaj, żeby czytać tylko i wyłącznie książki intelektualne, wysokointelektualne, wymagające, bo można po prostu się zwyczajnie w tych książkach zniechęcić. Bo wtedy nie będziemy, mi się wydaje, tych książek traktować jako relaks, jako odskocznię, a coś takiego przymusowego. No jakby to powiedzieć, jak prasówka, o, jako zadanie domowe kolejne. I, i, i to nie jest dobre. Ale z drugiej strony, jeżeli będziemy czytać same książki lekkie, łatwe i przyjemne, to to też, jakby to powiedzieć, e, nie sprzyja naszemu e, duchowi. O. Dlatego, że chodzi o to, jakby to jest tak jakby pompować balona tylko wodą. Albo tylko powietrzem. O. Albo tylko, nie wiem, no, helem. I teraz jeżeli będziemy pakować tylko to, to ten balon będzie na przykład, no chcielibyśmy, aby ten balon się unosił, ale miał trochę wody. No to nie możemy tylko wody pakować, bo on się nie uniesie. Tak samo jest z człowiekiem, z nami. Yy, po prostu trzeba zachować pewien umiar i, i zarówno moim zdaniem szukać źródeł yy, relaksujących, takich odmurzających, można powiedzieć, <laughs> tak prosto i, i tak prosto z mostu, ale uważam, że pewne jakby elementy intelektualne też się przydadzą. I tu nie mówię tylko na przykładzie książek, Ale także na przykładzie, nie wiem, filmów, muzyki, no bo wiadomo, jest muzyka popowa, jest muzyka disco polo, jakaś taka, jest muzyka klasyczna i poważniejsza, do tej grupy drugiej zaliczająca się, nie wiem. Są filmy, komedie lekkie, łatwe, proste, nie wiem, obyczajówki, jakieś takie pogodne. Mm, a są filmy, nie wiem, takie niosące pewną naukę, wiedzę, ciężkie dosyć. No i, i, i tak samo jest w książkach. Wszędzie jest tak. I teraz chodzi mi o to, że na przykład nie czytam książek ambitnych, czytam lekkie, nie wiem, takie, które mnie relaksują, ten łatwy relaks, ale za to od czasu do czasu obejrzę sobie bardziej, nie wiem, bardziej wymagający film. I tu mamy uzupełnienie tego drugiego. To nie musi być tylko książka z książką, a może być książka film, książka muzyka, muzyka film, bądź inne. Tylko po prostu, żeby nie siedzieć w jednym, bo to nikomu, niczemu nie służy. Taki trzeba mieć równowagę w tym wszystkim. Mm. I to jest taka moja główna myśl, którą chciałam się z wami podzielić, ale jest jeszcze druga myśl. Mianowicie mm, jedni mówią, że książki to, to źródło, które pomaga rozwijać swoją kreatywność, rozwijać wiedzę, a dla drugich w ogóle to nie działa, że nie mają takiego podejścia. No i tutaj przechodzę do mojej refleksji. No ja jestem z tą pierwszą stroną. Rzeczywiście książki niosą, nawet te głupie, te odmóżdżacze, niosą za, za sobą pewne źródło kreatywności, bo musimy sobie wyobrazić tą postać, tą zachowanie, sytuację, no i wiedzy. Właśnie, to jest zaskakujące, że nawet w tych najgłupszych książkach, tych no, najmniej wartościowych, powiedziałabym, z najniższej półki, e, można się czegoś dowiedzieć. I, i, i to jest zaskakujące, ale nawet powiedziałabym, że w tych głupszych książkach, jak się natrafi na takie ziarnko, na taką rodzynkę, to mi się jeszcze pięć razy bardziej zapamiętuje, niż w takiej książce, gdzie jest tako napakowane, nafaszerowane po, po brzegi.
I, i ja się na przykład tutaj powołam na książkę e, no, Pauliny Świst, e, Komisarza. Książka tak banalna, tak prosta i powiedziałabym, można by powiedzieć bezwartościowa. Ale nie, ponieważ ja jako osoba mm, no, nie wiedząca, powiedzmy, danych faktów na temat policji, nie wiem, P R L-u, dowiedziałam się. Dowiedziałam się takich rzeczy, których bym normalnie, normalnie nie usłyszała. Nie usłyszałam nigdy. I, i na przykład, nie wiem, no Pewex albo ym, zasady funkcjonowania policji i układy. Zresztą to niesie każdy kryminał. Ale właśnie to jest dowód na to, że nawet ta książka o małej by się wydawało objętości, wartości, też może coś ze sobą nieść. I, i nie można, moim zdaniem, nie powinno się mówić o książce źle. Bo po prostu prawie, podkreślam, prawie wszystko jest dla ludzi. Tylko trzeba uważać. Żeby nie przesadzić, no, można się przejeść tym, nie? <laughs> Więc wiadomo. No i trzecia taka myśl na ten odcinek to jest, mianowicie budowa książki i jej elementy. Mam na myśli, że książki napisane są od, odkąd właściwie prawie człowiek poznał pismo i, i, i zaczął jakby mieć swoje historie, snuć. I to potem zostało, zostało prędzej czy później, nie wiem, zapisane, opowiedziane i to przetrwało. Więc książki, opowiastki albo prototypy książek już dawno istnieją. Ale od pewnego czasu tych książek powstaje no tyle, że po prostu jakbyśmy chcieli wydać książkę tak prosto z mostu, w wydawnictwie nie self-publishingowym, czyli tam, gdzie trzeba sobie zapłacić, żeby książkę wydać, a w takim normalnym wydawnictwie, to czeka się nawet rok albo i więcej. Tyle przychodzi tych y, propozycji, tych y, chętnych, żeby wydali swoją książkę.
No i wtedy trzeba oddzielić, nie? Dobre od złego, coś, co się sprzeda lub nie. Bo to jest jeszcze kolejna kategoria, kolejna sprawa, że niestety na książki patrzy się również w sposób zarobkowy i komercjalny. No bo wiadomo, trzeba na czymś żyć, trzeba mieć z czego się wyżywić i no po prostu mieć fundusze na życie. E, tylko jeżeli podchodzimy tylko i wyłącznie pod tej strony, no to istnieje takie ryzyko i właściwie jest już, że coraz więcej wydawanych jest książek takich, takich tych z pierwszej kategorii, z tych takich łatwych, lekkich, nie mających za wiele wartości i, i takich prostych, przyjemnych, prozaicznych, które e, wiadomo, że się sprzedadzą, bo tego ludzie szukają. Bo umówmy się, że niestety, ale spora część ludzi szuka rozrywki łatwej, lekkiej i przyjemnej, e, coś, co nie wymaga trochę intelektu, więc y, to się sprzedaje i to produkuje się. I to jest taki trochę problem, bo jakby to powiedzieć, tu jest spojrzenie komercjalne, a jest spojrzenie takie, jakby to powiedzieć, rozumowe z podejściem szacunku do książki, szacunku do autora, który napisał tą książkę. Bo można by podejść, nie wiem, czemu tamtych, tych troszeczkę, tak powiem, przemielić, przebrać to. Bo nie wszystko nadaje się do wydania. Nie wszystko. Bo są książki, które naprawdę, no nie wiem, no, w ostateczności moim zdaniem. Ale każdy oczywiście ma własny gust i może kierować się tym, nie innymi e, wartościami, wnioskami. Więc tu już nie będę się wtrącać. Ale e, jakby mieć poszanowanie dla autora i dla książki, e, to znaczy, żeby też umieć wybrać wartościowe. I nie patrzeć na to, że to się nie sprzeda, ale na to, że to ma wartość, że to jest lepsze, wartość, bardziej wartościowe od innej książki, od, nie wiem, lekkich i banalnych kryminałów, dajmy na to. Co nie mówię, tamte są złe. Ale tam też jest na pęczki, a tych drugich jest mniej. Ale oczywiście wyrabia się te lekkie łatwiejsze. No, <laughs> chyba że jest to, nie wiem, książka, która wygrywa tam nagrodę Nikę, albo tam, nie wiem, no. No jest takim naprawdę liderem.
Ale tak to, to niestety tak się przedstawia szara i smutna rzeczywistość. Pomijam to, to, że jest pandemia, która raczej nie, nie zamierza się w najbliższym czasie skończyć. Yy, ale troszeczkę odbiegłam od tematu. Mam na myśli tu, że książki, mam wrażenie, stają się coraz bardziej przewidywalne. I mm, przewidywalne, ponieważ tyle napisano tych książek, że już po prostu wykorzystano wiele konceptów, które już istniały, które istnieją. I naprawdę dzisiaj napisać książkę taką oryginalną jest bardzo trudno, wręcz powiedziałabym niemożliwie, żeby się nie powtórzyć schematem, by nie być schematycznym, żeby nie wejść w to, jakbym to powiedziała, koło komercjalizmu. Bo uważam, że ta niekomercyjność jest ciekawsza. I, i myślę, że bardziej wartościowa. Ale to jest moje zdanie oczywiście. No i jakby to tutaj powiedzieć. Natomiast są książki, które wykorzystują to, co już jest, ale robią to w taki sposób, jakby było to świeże, jakby to było coś nowe. Takich książek jest mniej, ale są. I, i uważam, że takich książek powinno się jak najwięcej e, wydawać, żeby było coś świeżego. A nie takie klocki ciosane, schematy, stereotypy jedno na drugim, gdzie po prostu można by widzieć co z czego, jak z czym. I no, takie klocki na zasadzie, nie wiem, klocek, romantyczny bohater, klocek, takie i takie zakończenie. No nie. Książka to jest świat wyobraźni nieograniczonej, gdzie powinniśmy się tym posługiwać. Tak, żeby stworzyć coś nowego, a nie powielać. Bo takich książek powielanych jest naprawdę dużo. Poza tym ludzie chcą czegoś świeżego. Chcą nowości. Owszem, to jest kolejna kwestia, czy, yy, czy jakby to powiedzieć, ludzie, którzy dzielą się na tych właśnie komercjalnych, tych yy, lubiące rozrywkę masową, yy, nie wiem, bardziej znaną, taką oklepaną, jakby to powiedzieć, yy, taką, co wszyscy ją lubią, robią.
A takich, powiedziałabym, indywidualistów. I takich, którzy lubią coś, co jest nieschematyczne. No ale myślę, że to jest rozmowa na rozmowa, powiedziałabym monolog, yy, rozmyślania na inny odcinek, bo powoli będę zbliżać się do końca. I yy, chodzi mi tutaj o formę cały czas, że nie wiem, na przykład bohaterowie. Bohaterowie często są tak utworzeni jakby nie od nowa, ale to jest kolejny zlepek. To jest kolejny zlepek zachowań. Albo właśnie takich klocków. I to jest niefajne w tych książkach w dużej mierze. Ta powtarzalność. I pod względem zakończeń, fabuły, bohaterów, puenty, języka. A nawet jeśli chodzi o tą puentę, to ta puenta może być tak zbudowana, ale że niby znamy. Na przykład puenta, nie wiem, że każdy z nas umrze. Dajmy na to. Bo są takie książki o śmierci, po, po, poruszające problematykę śmierci. Ale to można by zawrzeć w innych słowach, niż na przykład ja to powiedziałam. Nie stawiaj tych sztucznych bloków, tych sztucznych klocków, które nie mają zmien, zmiennych, nie wiem, krawędzi, długości, kształtów. Po prostu nie bazować na stereotypach, na banałach, na powtarzalności, na trywialności, na, na pro, takiej prostocie. Chociaż nie uważam, że prostota jest zła. Bo czasem ta prostota jest lepsza niż skomplikowany wzór matematyczny. Dajmy na to. Także to byłoby na tyle, jeśli chodzi o te jesienne rozmyślania na temat książek. Dajcie znać, co wy myślicie. Zgadzacie się ze mną, czy nie? Po jakiej stronie stoicie? Dajcie znać, czy wam się podobało, klikając lajka i udostępniając ten filmik znajomym. Do usłyszenia!